W leśnym ogrodzie. Dziś pada, także oprowadzę Was po moim tunelu foliowym. Tunel foliowy 45 metrów kwadratowych, 9 na 5 metrów, czyli 3,5 metra wysokości. No i chyba ze względu na długość filmiku rozdzielimy go na kilka części. Tu mam takie trzy strefy. I zaczniemy od prawej. Figa. Figa już owocowała. Następnie wzdłuż tutaj brzegu tunelu foliowego, po tych metalowych na stałe przymocowanych linkach będą pięły się pomidory, różne odmiany. Tutaj przed pomidorami mamy melony pepino. Jeszcze w praktyce nie jadłem ich. Raz mi już jeden owocował, jednak za późno dojrzał ten owoc. Co kilka metrów mam posadzone w tym roku cytrusy mrozoodporne. Tutaj akurat sprawdźmy, to jest Ichang Lemon, czyli taki bardziej mrozoodporna odmiana cytryny. Tutaj wzdłuż na przodzie rosną czosnki posadzone zeszłej jesieni. One właściwie już pod koniec, już w czerwcu są do wykopywania. Już zaczynają kwitnąć. I tu też w tym pierwszym rzędzie przed nim co jakieś 40 cm posadzona jest papryka, również różne odmiany. Czyli tutaj papryki. Mniej więcej tu mam cztery rzędy po mniej więcej 50 tych otworów. Czyli na przykład tych papryk tutaj w rzędzie będzie 25 sztuk. No. Kolejny cytrus. Ichang Quad. To jest taki mieszaniec kumkwata i też takiej mrozoodpornej, trochę dzikiej cytryny. To wszystko wejdzie do testów. Następnie świeżo posadzony granat, granatowiec. Tutaj papryka mrozoodporna, o niej też jeszcze będzie osobny odcinek.
Kolejny cytrus Eisenhut. To też jest jakiś zamiennik cytryny. Tu mam to ziele nieśmiertelności, o którym już mówiłem. Kolejna figa. Kolejny cytrus. Trifeola. To wydaje mi się, że to jest zamiennik, to jest taka bardziej mrozoodporna pomarańcza, z tego co pamiętam. No i tutaj mam miechunkę, rodzynek brazylijski, miechunkę paragwajską. Tu będzie taki cały z 5-6 metrów rząd. To się wszystko bardzo mocno rozrośnie. Kolejny cytrus to jest limequat, czyli taka cytryna limonka. Pomiędzy gdzieś tam rośnie różny koper. I kolejna, tu już akurat pojawi się w tym roku nawet pierwszy kwiat, pierwszy owoc. Też jakiś zamiennik cytryny, cytrandarin, czy może to jest nawet mandarynka. Mandarynka i tu jest gujawa ananasowa. Także jak widać, dużo się tu dzieje. Do końca sezonu to będzie nie do poznania. Wszystko będzie zarośnięte. No i już to jest taka dopiero 1/3 tunelu. Zapraszam do komentowania, polubienia i subskrypcji. Zielono, pozdrawiam.